Just two little girls from Little Rock. We lived on the wrong side of the track.
But Little Rock or Square Rock, these gals must have their rock. Diamonds are a girl's best friend.
Yes, <laughs> it was a great book.
Tak, to była znakomita książka, udana sztuka na Broadwayu i naprawdę świetny film.
Later as a Broadway stage hit, and even more gorgeous, glittering, and hilarious on the screen.
Marilyn Monroe zagrała w nim Lorelei Lee, najpiękniejszą blondynkę świata szukającą prawdziwego skarbu.
With Marilyn Monroe as Lorelei Lee, the world's most fabulous gold-digging blonde.
Take the red diamond.
Uwielbiam nosić brylanty w coraz to nowych miejscach.
And Jane Russell as Dorothy Shaw, the world's most talked-about brunette.
Jane Russell zagrała Dorothy Shaw, najbardziej wygadaną brunetkę świata.
Edmund and I are going to be married.
Pan Edmund i ja zamierzamy się pobrać.
To each other.
Ze sobą?
Of course to each other. Who else to?
Oczywiście, a z kim, żeby innym.
Well, I don't know about you, Gus. I always figured Lorelei would end up as Secretary of the Treasury.
Nie wiem, co o tym sądzić. Zawsze sądziłem, że Lorelei wyjdzie za sekretarza skarbu.
Grow cold as girls grow old, and we all lose our charms in the end. But square cut or pear shape, these rocks don't lose their shape. Diamonds are a girl's best friend.
I recall when I was a young officer on the L A P D, I was sent here at the premiere of the Asphalt Jungle, and I was down here to direct traffic.
Pamiętam, kiedy byłem młodym funkcjonariuszem policji, zostałem skierowany, by kierować ruchem przed kinem, w którym odbywała się premiera Asfaltowej dżungli.
And I kept thinking maybe Norma Jean would drive by.
Myślałem, że może Norma przyjedzie, ale ona była wtedy chora, więc nawet jej nie zobaczyłem.
She was sick. She never showed up, never saw her.
Marilyn Monroe as Angela, the easy-living green-eyed blonde.
Marilyn Monroe zagrała chciwą, zielonooką blondynkę Angelę.
Haven't you bothered me enough, stupid banana head?
Mam cię dość, ty bananowy durniu. Tylko spróbuj wyważyć drzwi.
Just try breaking my door. Mister Emmons will throw you out of the house.
Wezwę gospodarza i wyrzuci cię z domu.
James Whitmore as Gus, the strong-arm boy, a right guy in a wrong world.
James Whitmore zagrał Gusa, faceta, który należał do innego świata.
Take me, take me in your arms.
She sang of love just as she lived for love, like a Lorelei, flaunting her charms as she lured men on and on to their eternal destruction.
Śpiewała o miłości tak samo, jak do niej dążyła. Zupełnie tak samo jak Lorelei wabiła mężczyzn, którzy nawet o tym nie wiedząc, pędzili ku swemu zniszczeniu.
I'm the guy at eight twenty-one across the court.
To ja jestem tym facetem z osiemset dwadzieścia jeden. Czy mogę zadać pani pytanie?
Can I ask you a question?
Chyba tak. Ale czy na pewno chodzi panu o mnie? Tak, na pewno o panią.
Yeah, you're the one I want, all right. You doing anything you couldn't be doing better with somebody else?
Może pani dalej robić to, co pani robi, tylko że może z kimś innym. Co robić? Czy to znaczy, że mogę przyjść?
When I stepped into that room, I ran smack into an adventure you don't forget in a long time.
Kiedy wszedłem do pokoju, rozpoczęła się moja przygoda, której chyba nigdy nie zapomnę.
Because the screen has never shown this kind of woman before.
Nigdy przedtem na srebrnym ekranie nie pojawiła się kobieta taka jak ona.
The kind that reaches out in the loneliness of the night to a stranger passing by.
Kobieta, która przygarnia każdego obcego, którego spotka w mroku nocy.
I should have seen the warning of danger in her eyes.
Powinienem był dostrzec ostrzeżenie, które migotało w jej oczach, ale to, co wydarzyło się w mroku nocy, zmieniło całe moje życie.
But what happened in that suspense-filled night was about to change my entire life.
Pat, it's eight oh nine.
To osiemset dziewięć, boję się, że coś się stało.
I'm frightened. I think something's happened.
You all right?
Nic ci nie jest?
Well, I haven't seen I haven't seen Bob since he worked for Lockheed, and that that was must have been forty-three, forty-two.
Z Bobem nie widziałem się chyba od czterdziestego trzeciego roku, kiedy pracowaliśmy u Lockheeda. To był chyba czterdziesty drugi. Tak, chyba czterdziesty drugi.
forty-two, and I think uh, it was about,
czterdziesty drugi albo czterdziesty trzeci.
yeah, it was, it was right in there.
Chyba masz rację, potem widziałem cię w czterdziestym trzecim albo czterdziestym czwartym w jednym z nocnych klubów.
And I think uh, I saw you at the uh, at that nightclub in the forty, forty-four, forty-three, forty-four.
Byłeś wtedy menadżerem albo właścicielem jednego z bokserów.
You, you did you have that boxer? Was he boxing? Weren't you his manager or owner or something?
Pamiętam, że chłopak wtedy porządnie oberwał.
Oh, he was beat up pretty bad.
Ty i Bob opiekowaliście się nim.
No? I, you were just nursing him. <laughs> You and Bob were taking care of him.
Facet naprawdę okropnie wyglądał.
He looked like he lost that night.
Porządnie oberwał.
That <laughs> boxer did, poor guy.
To chyba był Art Aragon, złoty chłopak.
Oh, Golden Boy. Gee.
Wtedy to byli bokserzy, nie to
Now, we got some good boxers out there, man.
Fifty That's fifty years.
co teraz. Pamiętajcie, że to było pięćdziesiąt lat temu.
Yeah.
Tak dawno?
Think about that.
Yeah.
Yeah, it's, it's, it's quite a while.
Tak, to szmat czasu. Chociaż z drugiej strony to wcale nie tak dużo.
I know it isn't that long 'cause I'm not that old. <laughs>
A ja jeszcze nie jestem taki stary. A świat jest taki mały.
Small world department.
Yeah, really,
It sure is.
Bardzo mały.
really.
Well, I've, I've thought about this so many times, you know, and I've always wanted to get to see you.
Sporo o tym wszystkim myślałem. Chciałem się z tobą spotkać. Nawet napisałem do ciebie
I wrote you a letter one
Yeah.
list, ale nie otrzymałem
time, but I never got it. Did you get it?
Yep.
odpowiedzi.
Why the hell didn't you answer?
Dostałeś ten list? Tak. W takim razie dlaczego nie odpisałeś?
He never answers letters.
On nigdy nie odpisuje.
Yes, I do. Yes, I do.
Nieprawda? Właśnie, że odpisuje.
But if you crossed Jane, you'd be in trouble.
Gdybyś nie odpisał Jane, miałbyś kłopoty, ale gdybyś nie odpisał Normie, byłaby bardzo smutna.
Where if you crossed Norma Jean, she'd just feel sad.
Yeah, she'd cry.
Yeah.
Popłakałaby się.
And I, that, that was the difference between the two.
Na tym polega różnica między wami dwiema.
She did not understand how to come back.
Ona nie rozumiała, jak się od tego oderwać.
That's right.
Tak, to prawda.
Yeah.
I had four brothers.
Ja miałam czterech braci.
That's what I know. I've got to say that you, you four brothers raised you properly.
To właśnie chciałem powiedzieć, ci czterej bracia nauczyli cię żyć.
But not Norma Jean, you know,
Norma Jean znosiła wiele trudów i ran tylko dlatego, że nie zdawała sobie sprawy, jak bardzo ją skrzywdzono.
suffered a lot of wounds that she forgave because she never really realized that she had been wounded. You know, she was, she was betrayed, if you will, by people whom she trusted,
Została zdradzona przez ludzi, którym zaufała.
Right.
you know, and she still continued to trust them and, and to, uh, to support them.
To jej nie zrażało i nadal im ufała. Dlatego to wszystko się tak skończyło.
And, and that was it, you know.
Ludzie wykorzystywali do maksimum jej hojność.
People took enormous advantage of, of her innate generosity and uh, used her up.
To ją zniszczyło.
You know, honestly, you know that.
Yep.
I remember when I, when you were working together, what was it, at Fox?
Pamiętam, kiedyś pracowaliśmy razem. To było chyba jeszcze w studiu Foxa.
Yep.
And uh, I had a dressing room around the corner.
Ja miałem wtedy garderobę tuż obok waszej.
It had been Greg, Greg Peck's dressing room.
To była kiedyś garderoba Gregory Pecka i była urządzona we wczesnoamerykańskim stylu.
And it was all done in sort of early American furniture and stuff like that. My secretary came in, she said, you better get rid of that stuff because there's not gonna be in here, anybody in here but grips and greasers.
Moja sekretarka poradziła mi, bym się pozbył tego wszystkiego i zamówił coś trwalszego, najlepiej jakiś prosty stół, kilka krzeseł i szklanki z nietłukącego szkła.
And they'll sit on that stuff and break it. You know, just get a, yeah, get a big plank table
Ruin it.
Akurat schodziłem z planu, kiedy Norma wyjrzała ze swojej garderoby i poprosiła mnie, bym na chwilę do niej wszedł.
here and a usable bar and, and not non-fragile glasses. You know. So anyway, I come off the set, and uh, she's in the dressing room, and through the louvers, you know, she's whispering, you know, uh, Bob, uh, can I talk to you?
Okazało się, że nie chcieli wykorzystać jej głosu w jednej z piosenek.
Go in.
Puściła mi płytę, coś w rodzaju dzisiejszego demo.
And uh, they had, they didn't, they didn't want to use her voice on whatever it was, some song.
A ja powiedziałem, że brzmiałoby to znacznie lepiej, gdyby zmieniła instrument prowadzący.
Anyway, so she played me this acetate, the test record. And I said, that's the so-and-so uh, arrangement, isn't it? And she said, yes.
Najlepiej na taki, który dodawałby jej pewności siebie.
And I said, well, it's got too much brass in it. And uh, what you need is uh, an instrument which gives you confidence, which carries the tonic melody, you know, so that you can follow it, so that you're always reassured, because she was not too sure of it.
Ona miała bardzo słodki głos, a właściwie głosik, który potrzebował wsparcia.
She had a very sweet voice, you know, very small, but very sweet and absolutely true voice.
So I said, I think the wood clarinet probably, you know, carry you through.
Poradziłem jej, że najlepszy będzie chyba klarnet, bo dźwięk tego instrumentu będzie jej drogowskazem w czasie śpiewania.
So have them rearrange it, you know, so that you have a tonic uh, reference all the way through the number. And, uh, and she's writing all this down.
Powiedziałem, by poprosiła chłopaków z zespołu, by jeszcze raz nagrali to samo, tyle że z klarnetem, i tak się stało.
And she did it, as a matter of fact, and they, you know, did it. So she said, would you like a drink?
Spytała, czy napiłbym się drinka.
And I said, yeah. I said, as a matter of fact, I was just on my way around.
Odpowiedziałem, że owszem, bo właściwie szedłem coś łyknąć.
So she brings out a glass, and she puts some gin in it, and she puts some scotch in it, put some vodka in it.
Przyniosła szklankę, nalała trochę ginu, potem szkockiej, a na koniec wódki.
She put, I said, what the hell are
I had one of those.
Kiedy spytałem, co robi, odpowiedziała, że przecież w ten sposób robi
you doing? She said, well, this is a cocktail, isn't it? And that